Dzień dobry Państwu. Prowadzimy kanał Innowacyjny Dom. Jesteśmy tutaj z panem Jarosławem Manurem z firmy Marox i opowiemy dzisiaj o produkcie, który jest bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o, o, o pompy ciepła, o, o instalacje. Więc panie Jarosławie, czym tutaj się zajmujemy? Czym, czym tutaj się zajmujecie?
Dzień dobry. Jesteśmy firmą Marox ze Słowacji. Nasza firma zajmuje się uzdatnieniem wody w systemie grzewczych, ochroną wody w systemie grzewczych i w systemie z pompy ciepła. I też my jesteśmy na, na rynku więcej niż dziesięć, dziesięć lat.
dziesięć lat.
Tak.
Okej. Okay. E, więc czym, te, czym ta chemia tak naprawdę, do, jakie są plusy tej chemii do, do tych systemów grzewczych?
Plusy czyszczenia są, możemy powiedzieć, bardzo efektywne. W tym czasie jest potrzebne informować, że czyszczenie ma, jest bardzo potrzebne w systemie grzewczych, dlatego że jest tam można kontaminacja systemu. Kontaminacja, myślę tak, że wodny kamień, potem też bakterie, które może być w podlagówkach w systemie niskich cieplot, a też kontaminacja brudności, które są w grzejniku więcej lat. Dlatego czyszczenie systemów ma efekt taki, że są tam zniżki, zniżki kosztów na ciepło w rodzinnych domkach, a w tym czasie jest ta, takie pytanie i ten temat tego, tego, tego kosztu, zniżki to kosztów na energię jest bardzo, bardzo potrzebny, jest, jest tak, potrzebny.
Okej. Okay. Użył pan tutaj słowa kontaminacja.
Tak,
E, to jest takie dość, e, można powiedzieć, trudne słowo. Jakby to wytłumaczyć, żeby osoba, która załóżmy nie ma wielkiego pojęcia, żeby to zrozumiała. Co to jest ta kontaminacja e, i dlaczego to ważne, żeby, żeby właśnie e, to robić?
rozumiem. E, tak jak pan mówi, kontaminacja jest takie słowo, może być e, nieznajome, ale jest potrzebne powiedzieć, że kontaminacja jest takie, są brudności w systemie, które mogą e, ten efekt tego systemu grzewczego zrobić niższym i może być, że kotel lub pompa ciepła będzie nie działać, że tam będzie problem, problem z tym, z tym, z tym systemem.
Okej, czyli kontaminacja to w takim dużym skrócie to są nieczystości, które są w, w systemie grzewczym, tak?
Nieczystoty, tak, nieczystoty. Tak. I my potrzebujemy te nieczystoty ze systemu dostać, dostać won i za, za, zakryczyć, za, za, zachycić w tym, w tym magnecie, który jest z pompą ciepła.
Wychwycić, tak?
Tak, wykrącić ze systemu, wyciągnąć, tak, tak.
Wychwycić, czyli oczyścić, wycią- wyciągnąć, wyciągnąć z układu. Okej, rozumiem. Jakoś sobie radzimy. <laughs>
Nie, my jesteśmy ze Słowacji, tak mój polski język jest taki, ale
I tak, i tak bardzo dobrze pan po polsku rozmawia, więc jak...
cieszę się.
Panie Jarosławie, mamy przed sobą takie urządzenie dość tajemniczo wyglądające. Jakby panu opowiedział, bo pewnie nie stoi tutaj przypadkowo, co to robi, co to jest.
Tak, jest to urządzenie na demineralizację wody. Co to jest demineralizacja wody? Po czyszczeniu systemów jest potrzebne napełnić, napełnić system wodą, nową wodą. A toto urządzenie ma w sobie żywicę, a ta żywica jest potrzebna dlatego, żeby filtracja wody, żeby woda zbawiła, żeby woda nie miała e, wodny kamień, żeby nie była twarda, żeby nie miała e, przewodność i też P H i chlorydy. To jest bardzo, bardzo ważna tema, jak są napełnienie systemów grzewczych, jak są tam pompy ciepła, jest tam potrzebne tak punktualne parametry wody. Dlatego używamy demineralizację wody. To jest jednorazowa patrona demineralizacji, która jest, kapacita jest na jeden rodzinny domek, to trzysta litrów, przy, przy wstępnej twardości wody dziesięć niemieckich stopni.
Mhm.
To jest jednorazowa patrona, ale mamy i demineralizację wody demi jednostkami, które są większe i tam jest możliwość dopełnienia systemów o kapacycie dwa tysiące czterysta litrów przy tak samej twardości wody dziesięć niemieckich stopni.
Okej.
To jest ochrona systemu i ta woda wie, wie, że jest potrzebna uzdatnienie demineralizacją.
Przed, na, przed instalacją, przed napełnieniem ponownym, tak? Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, przed napełnieniem ponownym instalacji wodą trzeba ją po prostu zdemineralizować, żeby ona nie miała żadnych zanieczyszczeń, żeby miała odpowiednie P H, żeby nie miała, żeby potem się kamień nie osadzał, tak?
Tak. Tak. I to podczas procesu napełnienia jest, te, jest ta demineralizacja, podczas procesu.
I, i to jest dla jednego domu, tak?
Po, po demineralizacji, po napełnieniu systemu jest potrzebny system stabilizacji, stabilizować, za stabilizację tym, jak mówiliśmy, kamko, inhibitor i jak jest podlagówka, chemia, tak.
Chemią taką. Czyli najpierw robimy demineralizację tym preparatem, a potem napełniamy układ i jeszcze stosujemy inną chemię.
Tak. Jeszcze stosujemy stabilizację chemią, tak.
Ochronną i tak dalej.
Ochroną chemią, czy już jest tam podlagówka, biocid lub tylko grzejniki, tam jest potrzebny ten inhibitor.
Okay.
Żeby Państwo malo informację tego efektu czyszczenia, tak bych chciał pokazać, jak ten magnes, który jest z pompą ciepła, jak działa w systemie i jak ten system jest wyczyszczony. To jest, to są zanieczyszczenia magnetyczne, które są w systemie, to jest magnetyczna kontaminacja systemu.
To są właśnie te zanieczyszczenia, które są w układzie, ok.
No i żeby była taka różnica widzieć, tak tu mamy nowy, czysty, czysty magnes, który w systemie jest tak, że to jest bardzo zanieczyszczony system.
To jest jakiś pleśń nawet chyba, nie? Mold.
Tak, to już jest, to już jest taka stara kontaminacja.
Mhm. Mhm.
No i klient może nie wiedzieć, że to jest w systemie, ale on może znać, że kaloryfery lub grzejniki nie grzeją tak, jak mają. Dlatego wie, że coś, jak problem jest tam z kontaminacją systemu.
Okej, czyli jeżeli na przykład e, klient zauważy, że grzejniki nie grzeją, są zimne, tak? Czy, czy nie wiem, e, czy urządzenie pobiera dużo prądu, czy gazu, tak?
Tak.
I tak dalej, to może to oznaczać, że system wymaga wyczyszczenia.
Tak, tak. O, tak jak pan mówi, jest potrzebne, żeby, żeby była zrobiona, zrobione czyszczenie tego, z pompą, pompą do przepłukiwania. No i instalatorzy wiedzą o tym i my mamy takie informacje też, że zrobimy szkolenia dla instalatorów, gdzie są wszystkie informacje o parametrach, o tej kontaminacji systemów grzewczych, jakie są możliwości czyszczenia, dlaczego jest potrzebne czyścić system i plusy tego czyszczenia.
Mhm. Okej, rozumiem. Czyli e, z tego, co rozmawialiśmy wcześniej, e, to czyści się ten system i wpuszcza się do niego chemię, tak?
Tak.
Ile czasu ta chemia się w tym systemie utrzymuje? Czy to wymaga jakiegoś e, również dopełniania tej chemii, e, u, uzupełniania? Jak to wygląda?
Tak, chemia tarczy się e, tego inhibitora, który ochrana, ochrona przed wodnym kamieniem i korozją w systemie. Ten jest, tam jest, účinná jest tak do dziesięciu lat maksymalnie, ale jest potem na podłogówkach, to są ciepło, niskocieplotne systemy, gdzie cieplota niska, jest tam możliwość bakterii. Tak, biocyd, który jest na bakterie, jest potrzebne dopełnić każdy dwa, dwa roki, dwa, dwa, dwa lata, dwa roki.
Czyli e, raz wlewamy tą chemię, tak?
Raz, tak.
E, a jeżeli chodzi o do podłogówki, to jeszcze trzeba co dwa lata najlepiej ją uzupełniać, tak?
Co dwa lata najlepiej, tak, bo bakterie są szy-, szybko się obnow-, obnowują w tym systemie, także tam jest, tam jest potrzebne każde dwa lata.
Okej. Rozumiem, okej. A proszę mi powiedzieć w takim razie, jakie są korzyści ekonomiczne, załóżmy, no bo wiadomo, klient musi co dwa lata ponieść jakiś koszt. Jakie on ma korzyści ekonomiczne z tego, że on ten koszt poniesie?
Oczywiście tam są, tam są korzyści, e, bardzo ef-, ta efektywita tego systemu i, i pieniądze, koszty na, na energię, e, które są w tym czasie, wiemy, że e, wyższe, tak e, klienci mogą e, to efe-, efekt tego systemu e, i koszty na energię są tam e, niżej i dlatego jest efektywita po, po wyczyszczeniu systemu jest e, lepsza. Dlatego i koszty na, na, na energię.
Czyli to się... Czyli plusy są takie, że jest niższa koszt wyprodukowania energii cieplnej, tak, pewnie dłuższa e, też żywotność urządzeń, lepsza sprawność tych urządzeń, więc warto ten koszt, rozumiem, ponieść przez klienta.
Tak? Tak. Tak. Ochrana kotła, ochrona pompy ciepła, ochrona systemu grzewczego e, i no, ochrona przed kontaminacją i niższe, niższe koszty za energię.
Okej. Wcześniej pan wspomniał, że są też również szkolenia robione z tego typu produktów, tak? One są robione w Polsce?
Tak, oni są robione e, i w Polsce, i w tym czasie więcej na Słowacji i w Czechach, ale mamy możliwość i w Polsce zrobić e, szkolenia dla instalatorów. Jest potrzebne e, zrobić kontakt, e, napisać e-maila lub na, e, na webie, na stronie naszej marox kropka p l, e, gdzie jest możliwość e, informacji e, dla tego czyszczenia i e, jakby Państwo chc-, chciało być na szkoleniu, zrobimy e, organizację tego szkolenia dla instalatorów, a tam jest możliwość, gdzie jest czas i jest tam ten temat kontaminacji i wszystko dla czyszczenia i ochrony systemów grzewczych.
Okej, super. E, no to w takim razie takie ostatnie pytanie. E, jest może coś, czego ja nie poruszyłem, a warto by było, żeby widzowie się o tym dowiedzieli z, pań, z, pa, z pana strony.
A, czyli jakie są możliwości e, informacji?
Czy na przykład jest coś, o co, o co ja nie zapytałem, nie zadałem pytania, a co, co pan by chciał widzom przekazać?
A, tak. Tak, rozumiem. No, e, jest potrzebne, e, ja myślę, że taka informacja główna dla klientów, e, e, wiedzieć, że, że jakby nie zrobili to czyszczenie, jakby e, mają nową instalację e, lub nowy kotel, nowa pompa ciepła, jest bardzo e, ważne mieć czyszczenie i ochronę tego systemu, chemię do systemu, żeby może dwa, trzy, cztery miesiące, żeby nie było, nie był problem z pompą ciepła, z kotłem, a żeby to urządzenie pracowało, funkcjonowało efektywnie, ale bez, bez, bez problemów, tak? Bez, bez problemów. Także i kontrola, kontrola e, grzejników, kaloryferów, czy jest wszystko ok.
Okej.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Miłego dnia.